Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś przychodzę do Was z kalendarzem adwentowym z Yves Rocher. Kalendarz zakupiłam na stronie, koszt kalendarza to czterdzieści pięć euro. E, grafikę mają przepiękną, także jestem ciekawa, co znajduje się ciekawego w środku, więc jeśli Wy jesteście również zainteresowani, to zapraszam do oglądania. I tak się prezentuje kalendarz, tak jak mówię, grafika jest przepiękna, także otwieramy i zaczynamy. Numerek jeden, numerek jeden mamy tutaj i pod numerkiem jeden mamy maskę łagodzącą, organiczną, rumiankową, trzydzieści mililitrów. Powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa, jak wygląda w ten sposób. Ojejku, nie zakręcę teraz. I powiem Wam, że mega przyjemnie pachnie. Także pierwsze mamy maseczkę. Numerek dwa. Mm-hmm. Numerek dwa. Gdzie jesteś, numerku dwa? Tutaj mamy numerek dwa. I pod numerkiem dwa mamy również tubeczkę i tutaj mamy krem do rąk. Ojejku. I zaraz zobaczymy sobie też zapach. Pojemność również trzydzieści mililitrów. I powiem Wam, że też bardzo ładnie pachnie. Także fajnie. Numer trzy. Numer trzy jest tutaj, jest troszkę większy, zobaczymy jak w środku. I pod numerkiem trzy mamy krem żel pod prysznic, tutaj z Shea. I tutaj to jest dla bardzo suchej skóry. Pojemność to trzydzieści mililitrów. E, numer cztery. Gdzie jest numer cztery? Turururut. Słuchajcie, widzicie, bo ja nie. Tutaj jest, dobra. Mamy numer cztery. Powiem Wam, że tutaj też bardzo ładna ta grafika, bardzo mi się podoba. Jestem ciekawa, czy ten kalendarz będzie taki sam jak w tamtym roku, czy lepszy, czy też gorszy. I pod numerem cztery mamy, słuchajcie, yy, wodę micelarną, dwa w jednym, do cery normalnej i mieszanej. Także taka woda pięćdziesiąt mililitrów.
Numer pięć. Numer pięć mamy tutaj. Fajnie, od razu szóstkę mamy. Też coś dużego. I tutaj mamy, słuchajcie, szampon balsamiczny. Fajnie. Powiem Wam, że to jest fajnie, fajny szampon bal-, balsamiczny, naprawczy. pięćdziesiąt mililitrów. Także spoko. Numer sześć mamy obok. I pod numerem sześć mamy, słuchajcie, szminkę, satynową szminkę. Numerek dwanaście. Mm, nie, teraz Wam jej nie pokażę, musiałam... A, może się uda rozpieczętować, zaraz zobaczymy. Wow, czerwień, którą, słuchajcie, taki kolor czerwony. Oczywiście w kamerze widać na bardziej żarówiastą, że tak powiem. A tutaj jest bardziej st- kolor stonowany, ale bardzo ładna. Także pod numerkiem sześć mamy szminkę. Numerek siedem mamy tutaj. Też coś dużego, ciężkiego. I tutaj co my mamy? Pod prysznic. To jest, słuchajcie, żel do kąpieli pod prysznic. pięćdziesiąt mililitrów. Czyli słuchajcie, mamy już tutaj komplecik. Numer siedem, numer osiem teraz jest tutaj. Pod numerkiem osiem. Słuchajcie, jest to jakiś żel czyszczący do cery normalnej i mieszanej. Pojemność to trzydzieści mililitrów. Powiem Wam, że mogliby dać coś innego. Numer dziewięć, aczkolwiek cieszę się, że nie ma żadnych pilniczków, czy jakichś gumeczek, czy coś takiego. Aczkolwiek może będzie później. Pod numerkiem dziewięć mamy, słuchajcie, top coat z drobinkami, jak tutaj widzicie. No tego się nie spodziewałam. Zobaczymy. Będziemy testować. I on jest, słuchajcie, pojemność, pojemność, pojemność to jest pięć mililitrów. Numerek dziesięć, dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Numer dziesięć mamy tutaj. Coś cięższego. Nie chcę wyjść. Pod numerkiem dziesięć mamy, słuchajcie, hmm, co to jest? Trzy w jednym, mycie, skrab. Yy, I co tu jeszcze?
Anti-blackhead. Po prostu mamy coś do twarzy <laughs> myjącego. Trzy w jednym. Pojemność trzydzieści mililitrów. Nie wiem, co to jest to ostatnie, ale jak wiecie, to dajcie znać. Numerek jedenaście. Tu jest, słuchajcie, jakaś pielęgnacja snu na noc. Eliksir botaniczny. Tu jest próbeczka, słuchajcie, siedem mililitrów. Powiem Wam, że mogliby coś innego dać, a nie tylko tą pielęgnację, bo mają jeszcze kolorówkę, więc mogliby dać coś z kolorówki. Numer dwanaście. Pod numerkiem dwanaście mamy, słuchajcie, balsam botaniczny. Wow. I on jest do włosów. Naprawczy. Yy, I pojemność to trzydzieści mililitrów. Yy, numer, numer trzynaście mamy tutaj. Wiecie, aż mi pudełeczka lecą. I tutaj, słuchajcie, mamy to samo, tylko z Elixir Botanic, tylko że mamy tutaj naprawczą y, pielęgnację na dzień, siedem mililitrów. No fajnie, komplety, tylko takie maluteńkie. <laughs> Numer czternaście. <clears throat> Coś dużego. I tu mamy, słuchajcie, kolejny żel pod prysznic. Także no tak sobie. Chociaż to wiem, że wykorzystam na spokojnie, gorzej z pozostałymi produktami. I tu mamy pięćdziesiąt mililitrów. Powiem Wam, że myślałam, że będzie lepszy ten kalendarz niż w tamtym roku, ale widocznie nic z tego. Numer piętnaście mamy tutaj. Pod numerkiem piętnaście mamy, słuchajcie, skrab w żelu. Trzeci produkt z tej kolekcji. I tu jest pojemność trzydzieści mililitrów. Także w miarę luz. Eee, szesnaście mamy tutaj. Szybko powiem Wam, że nam to idzie. szesnaście to jest, słuchajcie, jakaś płukanka do włosów. Yy, także matowych. Pojemność pięćdziesiąt mililitrów.
siedemnaście mamy tutaj. Pod siedemnastką co my tutaj mamy? Aha, pomadka do ust. Pojemność. Jest tu jakaś pojemność? cztery przecinek osiem gram. Taka zwykła pomadka, balsam pomadka. Yy, numer osiemnaście jest tutaj. Ła. Pod numerkiem osiemnaście mamy, słuchajcie, peeling. Ła. Yy, rozświetlający peeling organiczny. Ja jestem ciekawa, jak on wygląda. Słuchajcie, auć. Oh my god. To rozświetlenie to chyba mhm, po zastosowaniu go tak wygląda. Ale całkiem przyjemnie pachnie, więc to jest akurat spoko. I pojemność trzydzieści mililitrów. dziewiętnaście. Słuchajcie, zbliżamy się do końca i nie ma żadnych, jak ja to mówię, zapchaj dziur. Mamy wszystkie kosmetyki, także nie jest najgorzej. To była dziewiętnastka i pod dziewiętnastką mamy naprawczy balsam do ciała trzydzieści mililitrów do, do skóry yy, suchej. Yy, numer dwadzieścia. Pod numerkiem dwadzieścia co my tutaj mamy? Pod numerkiem dwadzieścia mamy szampon do włosów i ciała. Także luźno, pięćdziesiąt mililitrów. Numer dwadzieścia jeden. Kurczę, powiem Wam, że mogli dać coś innego. Wiem, że mają kosmetyki kolorowe, więc mogli dać jakąś próbkę podkładu, czy też yy, korektora na przykład, jakąś kredkę do oczu. Yy, tutaj mamy numerek dwadzieścia jeden i tutaj jest krem, lekki krem kojący, siedem mililitrów. dwadzieścia dwa. Pod dwudziestką dwójką mamy, słuchajcie, napraw-, na, maskę naprawczą. O! Także przetestuję sobie trzydzieści pięć mililitrów. Numer dwadzieścia trzy, przedostatni. I tutaj, słuchajcie, mamy perfumki. Taką buteleczkę z perfumami.
I numerek ostatni dwadzieścia cztery. Tusz do rzęs. I to by było, kochani, na tyle. Tak się prezentuje cała zawartość kalendarza i powiem Wam szczerze, że mam do niego troszkę mieszane uczucia. Myślałam, że będą troszkę inne produkty, ale niektóre się z tamtego roku powtarzają. Także no trochę kiepsko. Dajcie znać, co Wy o nim myślicie. I to by było, kochani, na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!